Przepraszam. A pan szczepi dzieci czy nie?
Proszę pana, ja nie szczepiłem dziecka i mam nauczkę, a od tej pory wszystkim znajomym powtarzam. I ja w internecie jestem aktywny. Szczepcie dzieci.
Dlaczego?
Ja nie szczepiłem, proszę pana. Dziecko dostało wścieklizny.
Uuu.
Obgryzło mi rękę. I tylko mam, proszę pana,
Bez...
dopłacam, przepłacam za drugi rękaw.
O cholera.
Dzień dobry. Czy szczepić dzieci? Pytamy dzisiaj spotkanych ludzi.
Oczywiście, że tak.
Dlaczego?
Proszę pana. Pies ugryzł moje dziecko. Zdech.
Ale powiem tak, pierwszą córeczkę, Martynkę, zaszczepiłem. To, proszę pana, wyrosła dziewczyna, jak była, agresywna, proszę pana, roszczeniowa. Urwała mi rękę podczas Bożego Narodzenia, podczas Wigilii, bo coś tam z chłopakiem nie pozwoliłem jechać jej na Sylwestra. No to potem była Oliwka. Oliwki z kolei nie szczepiliśmy, bo nie chciałem powtarzać tej historii. No to Oliwka co? Zaraziła się wścieklizną. I też wpadła w szał, proszę pana. Ugryzła mnie w ramię, ręka odpadła, gangrena się wdała.
O.
Ciężko powiedzieć. Dlaczego? No, po prostu łatwiej się wyprowadza. Na drogę nie wybiegnie. Wołać nie muszę. Pociągnę tylko i od razu przychodzą. Do nogi.
Przepraszam.
Tak?
Chciałem zadać panu pytanie, szczepić dzieci czy nie?
Wie pan co, ja mam trojakiego rodzaju doświadczenie, jeśli chodzi o szczepienie dzieci, bo... No tak, pierwsza moja córka, Wioletka,